Znowu jakieś ptaki, ciekawe, czy te śliwaki. Chyba przykro żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy czapla na serce, wdzięcznie z błota wodę chłopi. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony, będę kochał ciebie wiecznie, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia. Nie chcę męża mieć żurawia. Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie. Czy właściwie dobrze robię, skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię, niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli. Co za żona, chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wziął kalosze i do czapli znowu pukał.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan ma męża, po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, panie drogi laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw też mi wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia.
Piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą, śpią to sam domu, ale kochać nie mogą.
Witajcie w naszej bajce, coś zagra na hujace, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z nami jest weselej, ruszymy razem w dzieje, a w niej jak Pinogroba, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczynkami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Puk, puk, to ja, pukam do gorących drzwi. Puk, puk, to ja, proszę bądź z nami. Ole, ole, ola, to lubi się da. Ole, ole, ola, a uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę.